Dobry wieczór Państwu. Jest jeszcze parę godzin do tego, aby można jeszcze coś było powiedzieć przed wyborami. Za parę godzin rozpocznie się cisza przedwyborcza. Dla mnie to śmieszne. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że ludzie, komitety, których stać wydać ogromne pieniądze, nawet jeżeli wzięli to na to kredyty, ich banery, ich plakaty, ich różne gadżety, jak to się modnie nazywa, wyborcze, będą wisiały, będą namawiały ludzi przez ten okres czasu, nawet w dniu wyborów. Dla tych, których nie stać, bo są skro- albo że są skromniejsi, to nie będą mogli własnym sumptem, własnym zaangażowaniem poprawiać swoich wyników. To jest niespójne, <laughs> nie tak zwane demokratyczne, bo choć w demokrację w zasadzie po prostu nie wierzę. To wszystko jest cyrk. Proszę Państwa, ja osobiście nie będę głosował. I do tej pory namawiałem, zresztą w pewnym sensie udało mi się, żeby, do czego namawiałem? Do tego namawiałem, żeby jak największa ilość osób brała udział czynny w tej agitacji przedwyborczej, żeby została chociaż zarejestrowana z tymi stu tysiącami podpisów. Dlatego, że im więcej ludzi będzie występowało, tym większa szansa na to, aby więcej mogli powiedzieć coś o sobie, coś prawdy, bo wtedy my się więcej prawdy dowiemy o tych innych ludziach, którzy, o tych kandydatach, którzy mają być wybrani. Więc podsumowuję. Oś-, jestem zadowolony, że został te sto tysięcy podpisów zarówno pan Braun, jak i pan Maciak. Ale żeby nie było wątpliwości, to ci ludzie, obaj panowie, Daleko nie spełniają moich oczekiwań, jaki ja bym chciał od, pre, od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Przede wszystkim, tak jak mówi pan Sławomir Wilczyński, brakuje im serca polskiego. Oni mogą bajki opowiadać różne, <laughs> tak jak inni, ale to tylko są bajki. No a już karygodne to, że gdyby wygrał pan Trzaskowski, czy pan, który tam następny jest, Hołownia, pani Biejat, bo ci ludzie, te, te osoby, te, te panie, to, to jest katastrofa już, to jest już prost, prost, prosto katastrofa dla Polski. I jeszcze, jeszcze pan Wo, jeszcze ten pan byłby ewentualnie w świetle moich zainteresowań. A możliwe nawet generalnie pan Woch byłby głównym kandydatem, gdybym poszedł wybierać. Proszę Państwa, nie oczekuję nic po tych wyborach. Kto by nie był wybrany. Tylko pod, podkreślam, Trzaskowski, Hołownia, pani Biejat, no to to już jest absolutnie najgorsze, co może nas czekać. Wyślą polską młodzież na wojnę. Po to, żeby oni zdobywali jeszcze więcej pieniędzy, jeszcze więcej poklasków od tych, którzy nimi rządzą. Żeby nie było wątpliwości, pan Ho- Mentzen wcale nie jest lepszy. Nie wiem, ale zakładam, że mogą się ludzie zmieniać. Ale ja osobiście nie wiem, co ma w duszy, co ma w głowie pan Braun, pan Maciak. I zachowałbym daleko, daleko idącą ostrożność, biorąc pod uwagę i z, zgadzając się, co ci panowie mówią. Ale podkreślam, Hołownia, Biejat, Trzaskowski, Mentzen, A także pan Jakubiak, który bardzo rozmija, rozmija się z prawdą. To nie są ludzie, którzy do, coś dobrego zrobią. Do tej pory pokazali, na co ich stać. Co, co dobrego zrobili w Sejmie? Tak dla ludzi. Oprócz jątrzenia. Nic. Pozdrawiam Państwa wszystkich i ciemno to widzę. Bardzo ciemno to widzę. I te chwilowe przebłyski, jakie są, nie dają żadnej nadziei. Albo tylko po to, aby wciągnąć nas jeszcze bardziej w tą czarną otchłań, tą czeluść dla naszej zguby. Czarno to widzę. Bardzo czarno to widzę. Pozdrawiam. Może kiedyś jeszcze nastąpi nam przebudzenie, jasność.